Od dwudziestego stycznia nastąpiły zmiany w funkcjonowaniu komunikacji miejskiej w Policach, co jest spowodowane oddaniem do użytku infrastruktury drogowej, ronda przy ulicy Piłsudskiego i ronda przy ulicy Siedleckiej.
Linia sto dziewięć wraca na swoją ta-, starą trasę, będzie kursowała ulicą Szkolną, yy, będzie się zatrzymywała na przystanku przy szkole numer jeden i na Grunwaldzkiej oraz tutaj przy dworcu, starym dworcu P K P zostały ustalone nowe przystanki, yy, Police Batorego. Yy, będą te fu-, te przystanki funkcjonowały, będą one miały status przystanków na żądanie.
Zmiany pojawiły się na liniach sto dwa, sto trzy i nocnych w ciągu ulicy Siedleckiej. W okolicy ronda funkcjonuje przystanek Police Dworzec i Police Siedlecka. Ten drugi znajduje się przy budynku Enei i jest przystankiem na żądanie. Zlikwidowany został przystanek Police M O K. Najpoważniejsza zmiana dotyczy linii sto siedem. Tu od dwudziestego stycznia funkcjonuje nowy przystanek Police Dąbrówka, zlokalizowany przy wiadukcie kolejowym w ciągu ulicy Piłsudskiego. Zniknął natomiast przystanek Police Mazurska na wysokości stacji paliw Orlen. Na całej linii sto siedem wprowadzono nowy rozkład jazdy, zmiany już funkcjonują.
Prośba do pasażerów o to, aby się zapoznać, e, z nowymi godzinami odjazdów. E, zmiany, mm, są niewielkie, będzie trochę więcej autobusów w soboty i w niedzielę. E, natomiast jeśli chodzi o dni powszednie, to zachowana jest, y, częstotliwość, y, nie sześć, a sześć i pół minuty, więc tam troszeczkę się pogorszy. Y, znikną cztery kursy linii sto siedem, ale my wykonu-, wykonujemy dziennie dwieście czterdzieści jeden kursów, teraz będzie ich dwieście trzydzieści siedem, więc ta zmiana, mam nadzieję, nie będzie aż tak bardzo dolegliwa dla mieszkańców.
W całej Polsce brakuje wykwalifikowanych kierowców. Problem obecny był także w Policach. Mieszkańcy wielokrotnie o tym informowali, tymczasem firma borykała się z deficytem kierowców. Jak sytuacja wygląda obecnie?
Ten kryzys również nas dotknął, on chyba najbardziej, e, boleśnie, e, dotykał nas w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. E, nie powiem, żeby problem się rozwiązał, bo, bo, bo dalej są duże niedobory, natomiast, e, powoli, sukcesywnie ta sytuacja się poprawia, co zapewne pasażerowie również widzą, e, a że zbiegło się to w czasie również z tym, że odblokowano, e, przejazdy w Policach, już nie ma tego wahadła, więc można powiedzieć, że, e, sposób funkcjonowania linii sto siedem, e, nieco się poprawił.
Jeszcze w styczniu pracę rozpocznie trzech kierowców, którzy już zostali przeszkoleni. W kolejce czeka trzech następnych. Rotacja cały czas trwa, bo w międzyczasie na emeryturę przechodzą doświadczeni kierowcy. Pierwszy raz od lat S P P K notuje dodatni bilans kierowców. Poprawiły się także warunki płacowe.
Pierwszy krok to było pięćset złotych, drugi krok to było siedemset złotych, w związku z tym no, można powiedzieć, że nasi pracownicy, e, w ubiegłym roku, e, ich wynagrodzenia wzrosły o tysiąc dwieście złotych.
Policka firma prowadzi także nabór na stanowisko mechanika i elektromechanika. Informacje można znaleźć na stronie internetowej spółki.